Nagrywam się? Czekaj, dobra. Cześć kochani, dzisiaj witam się z Wami z troszeczkę innego miejsca, bo jak widzicie jesteśmy pod Zarą i będziemy wspólnie szukać stylizacji z kolekcji Wiosna-Lato 2020. Mam nadzieję, że razem znajdziemy coś fajnego, także zabieram Was zaraz na poszukiwania i oczywiście efekty tych dzisiejszych stylizacji pokażę Wam tutaj w odcinku, także chodźcie, zabieram Was ze sobą. Idziemy dalej. Słuchajcie, znalazłam taką piękną marynarkę, która jest mega klasyczna, ale jest też delikatnie dłuższa, więc zaraz poszukamy do niej jakichś spodni. Może gdzieś tutaj znajdziemy spodnie, które są z kompletu, tak żeby stworzyć taki fajny garnitur, do tego jakieś szpilki, także zaraz poszukamy. I zobaczcie, bardzo mi się podoba, w ogóle cała kolekcja jest w bardzo jasnych kolorach, także to jest super, ja się mega czuję właśnie w takich kremowych, beżowych odcieniach, więc bierzemy to i będziemy zaraz mierzyć. Mam jeszcze taką fajną małą torebkę, małą czarną, ale jednak nie jest to do końca klasyczny model, przez ten fajny łańcuch. Zobaczymy, czy ona będzie pasować do tych stylizacji. Mam nadzieję, że uda się jakoś tak te rzeczy pomieszać, żeby część pochodziła z jednej stylizacji, część z drugiej. Więc zobaczymy, czy te rzeczy są na tyle uniwersalne, że będą też grały z innymi. Kurtka jest też fajna. Tylko białe spodnie do tego, czy coś innego?
Białe spodnie.
Fajna, no nie?
No.
Jestem już w przymierzalni i tych rzeczy jest po prostu mnóstwo, więc zaraz będziemy z tego tworzyć jakieś stylówki. Zobaczcie, tutaj mam rzeczy, mam sukienki, spodnie w różnym stylu. Są też jedne szpileczki. Cóż się ubieram i Wam zaraz pokażę.
<laughs>
I tak się prezentuje stylizacja numer 1. Przepiękny garnitur w kolorze takim kremowym. Zobaczcie, tak to wygląda. Oczywiście spodnie są dosyć długie, więc tutaj kwestia gustu, czy chcecie je skracać, czy chcecie, żeby one były takie właśnie jak są teraz. I tak się prezentuje całość.
I druga stylizacja, w której osobiście jestem zakochana. Zobaczcie, ta sukienka wygląda tak. Mamy przepiękne ażurkowe wzorki. Ten pasek również prezentuje się bardzo efektownie. Ja jestem zakochana w tej sukience, bardzo, bardzo mi się podoba. I do tego oczywiście na dole szpileczki, które Wam już pokazywałam. Te same, które były użyte w pierwszej stylizacji, szpilki w odcieniu śmietanki. I to jest właśnie druga propozycja z kolekcji Wiosna-Lato 2020. I kolejna propozycja, tym razem taki dzienniaczek, ale w wersji bardziej eleganckiej. Ten sweterek jest przepiękny, zobaczcie, on ma takie perełki, teraz zobaczycie. Dżinsy bardzo fajne, bardzo w ogóle wygodne i takie fajnie jakby rozciągliwe, ciągnące się, wiecie, o co chodzi? I oczywiście te same szpileczki. Tak jak mówiłam, szpilki chyba będą w każdej stylizacji, bo chciałam, żeby butki tutaj były jedne i żeby to były raczej wyższe, a one mam nadzieję, że będą pasowały do wszystkiego. Kolejna stylówka też z tych takich bardziej dziennych, ale jednak z pazurkiem. Przepiękna kurtka w cudownym kolorze, która bardzo mi się podoba. Do tego taka mała torebeczka. I mamy białe spodnie. Uwielbiam białe spodnie, powiem Wam. I oczywiście szpileczki i całość prezentuje się tak. I następna stylizacja, nie wiem czy czwarta, czy piąta, już się trochę w tym pogubiłam, natomiast jest to jedna z moich ulubionych stylizacji. Przepiękna biała bluzka z takimi bufkami dosyć sporymi. Do tego spodnie, spodnie aladynki w pięknym kolorze i oczywiście szpileczki, które już znacie. Tak się prezentuje całość, mega w moim stylu i no naprawdę jedna z moich ulubionych stylizacji. Dajcie oczywiście znać, jak Wam się podoba i co myślicie.
I kochani, ostatnia stylizacja, ale ostatnia na pewno nie najgorsza. Jest to przepiękny sweterek połączony z bluzką. To jest właśnie sweterek, a tutaj mamy koronkę na rękawach, która jest przecudowna. Uwielbiam taki styl. Do tego spodnie z pierwszego outfitu, czyli spodnie z garnituru. No i oczywiście już Wam dobrze znane szpilki. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta stylizacja. Możecie też napisać, która jest Waszą ulubioną. Jestem bardzo ciekawa. No i kochani, tym miłym akcentem ja się będę powoli z Wami żegnać. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Napiszcie mi, co sądzicie o tego typu filmach. Dla mnie jest to totalna nowość, ale powiem Wam, że super mi się tego typu film nagrywało. Jest to mega zabawa. Super w ogóle było szukać dla Was tych ubrań i łączyć je właśnie w stylizacji. Miałam naprawdę mega frajdę z nagrywania tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie, czy Wam się podobało i czy chcielibyście więcej tego typu filmów na kanale. Ja uważam, że rzeczy w sieciówkach są przepiękne, przepiękne. Powiem Wam, że spokojnie mogłabym tutaj przyjść jeszcze raz i wybrać kolejnych 6 czy tam 5 stylizacji. Nie wiem, ile tych stylizacji w końcu było. Ale naprawdę jestem mega w szoku. Rzeczy są w przepięknych, jasnych kolorach. Ja już Wam mówiłam, że uwielbiam takie kolory. Świetnie czuję się w beżach, a tych beżowych, takich kremowych ubrań tutaj było naprawdę sporo. No, także bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście zostawiam Wam też tutaj linka do mojego Instagrama, zapraszam Was też tam. Pojawiają się nowe posty, jest dużo ciekawych relacji, więc możecie wpadać, jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!